Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Dzisiaj pokażemy jeden z najprostszych niezbędników, które mamy w ofercie. Jest to niezbędnik z firmy Camo, niezbędnik o symbolu ST9. Dostajemy coś w takim foliowym opakowaniu, bez żadnych jakichś metek, bez niczego. Tak to wygląda od producenta. I co jest w zestawie? Znaczy w zestawie. No w zestawie jest jeden oczywiście, tutaj pokazujemy dwa. Jest oczywiście wykonany ze stali nierdzewnej, jest to stal 420, waga tego to 26 gram. Co jest w tym niezbędniku? No tylko łyżka i widelec i haczyk do zawieszenia sobie tego gdzieś na, czy przy wieszeniu do jakiegoś plecaka, troczka, czy no nawet w kuchni gdzieś o jakiś wieszaczek. Więc takie no, dosyć proste narzędzie, wygląda mniej więcej tak. Tutaj ogólnie jest 165 mm długości tego, w najszerszym miejscu ma 38 mm. Tutaj generalnie no nic więcej poza tym, <laughs> co powiedziałem, nie jestem w stanie powiedzieć, bo też no mówię, jest to dosyć, to jest najprostszy niezbędnik, jaki mamy w ofercie, czyli łyżko, widelec w jednym. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście zakupów w sklepie www.kupujesz.pl. Mamy też konto na Allegro, kupujesz, tam też te wszystkie akcesoria powinny się znajdować. Jeżeli ich nie mamy, bo jeżeli mamy, to dostępność jest 24 godziny oczywiście. Jeżeli nie mamy tego na stanie, to jesteśmy to w stanie ściągnąć od producenta w przeciągu no maksymalnie 48 godzin, o ile też u niego będzie to dostępne, więc nawet jeżeli szukaliby Państwo coś takiego, nie byłoby u nas tego w sklepie ani na Allegro, to zapraszam do kontaktu, oczywiście bok@kupujesz.pl. W przeciągu tam kilku minut odpiszemy, jak z dostępnością takiego niezbędnika. Dziękuję za oglądanie, oczywiście serdecznie pozdrawiam.